Siema wszystkim, z tej strony Ninja Games, a oto jest kolejny odcinek z gry Zagrajmy w grę Lego Star Wars Skywalker Saga. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję, no i lecimy z odcinkiem. Udaj się na Geonosis, żeby uratować Obi-Wana.
Hej, ty tam! Potrzebujesz się dokądś dostać?
Tak, muszę uratować Obi-Wana, północne lądowisko.
Bezpiecznych podróży!
A tutaj mamy tylko tą postać, czy mamy jeszcze jakąś? Tak z ciekawości. A, mamy jeszcze jakieś postacie. Kit Adi. Kit Fisto. Ciekawe, ciekawe. Ale my sobie zagramy mistrzem Windu. Tak? On się nazywa Windu? Tak. Mace Windu. Czy jakoś tak.
Mam nowe podpowiedzi, wiesz? Tak tylko mówię.
Tak?
Chcesz.
A co tam masz?
Kosztowało mnóstwo wysiłków stworzenie tej bazy danych, prawda?
Pokaż. Aha. Nie, chyba nie będziemy potrzebować.
Jestem dostępny cały dzień i noc, więc wpadaj, kiedy zechcesz.
Na razie.
W końcu przecież Daisy nie potrzeba.
Ale mamy 13 klocków, więc myślę, że możemy sobie coś ulepszyć. I sobie ulepszymy przyciąganie monet. Bo to na bank nam się przyda. Dobra, idziemy. Geonosis. Okej, jesteśmy na miejscu, więc idziemy. A co, oni teraz nas nie atakują? <laughs> Fajny język. Okej. Ale i tak nie znam tego języka. Takiego języka się w szkole nie uczyłem niestety. A, oni już tutaj nas atakują. No dobra. Powalczmy sobie trochę. Na wstęp. Znaczy na wstępie. Jeszcze ktoś? Bo nie radzę. I tak przegracie. Dobra. O! Tak sobie patrzyłem, kiedy nas zaatakują w końcu.
No i... Okej. Dobra, idziemy. Fajny ma skok, nie? Taki. Dobra, panika na Petranaki? Rozpocząć poziom. Dobrze.
Postanowiliśmy cię uratować.
Świetnie.
Ten zielony to mi trochę tak przypomina modliszkę.
Mam co do tego złe przeczucia.
Spokojnie, skup się.
A co z Padme?
Chyba nieźle sobie radzi.
Właśnie. O mnie się tutaj nie martwcie.
Uwolnię cię z tych łańcuchów. Moment!
No.
Dobra, jeszcze Obi-Wana musimy uratować.
Świetnie! Tym razem naprawdę.
Dobra, Obi-Wanie, chodź tutaj.
Ale masz wielkie pazury.
Od którego zaczynamy?
Mamy coś? Mamy! O kurde.
Twój wybór. Mnie wszystko jedno.
Akraj, tak? Akraj. Nazywa się to zwierzę.
Dalej, Kenobi.
Zaczyna słabnąć. Jeszcze trochę.
Dobra. O jasny gwint.
Wiele więcej chyba nie zniesie.
Przepraszam cię, Anakinie. Nie chciałem tam w ciebie. A co?
Dobrze, tylko tak dalej.
Teraz tego mamy atakować? Rik, tak? Czy Rek? Lepiej brzmi Rik niż Rek, ale okej.
Skupmy się. Jest jeszcze jeden.
Nexu. Gdzie jesteś? A, tu jesteś. Chodź tutaj. Chociaż w sumie czekajcie. Bo nie wiem. O, mamy jeden pasek. Dobra, wiecie co? Sobie to wszystko zniszczmy. I może uda nam się zdobyć prawdziwego Jedi. Tylko że tutaj będzie nas gonić, ale okej. A tutaj co? Gałki lodu są?
To działa! Odnosi obrażenia.
No dobrze, że odnosi obrażenia, tylko że jeszcze bym chciał tutaj sobie zdobyć prawdziwego Jedi. Jeśli by dało radę. Bo ten odcinek nie może być przecież aż taki krótki. Dobra, tutaj coś mamy. To też możemy niszczyć? Aha, dobra, okej. Dobra, stoisko z lodami sobie zniszczyliśmy, co tam? 4 na 5. Tam mamy mini zestaw, ale tu potrzebujemy R2-D2, żeby cokolwiek tam zdziałać. Ej, weź mnie tutaj zostaw. Nie, zostaw mnie. Zostaw. Dobra, okej. O, mamy pierwszy mini zestaw. Fajnie. Co jest? Dobra, okej. Jeszcze tutaj gdzieś kasa leży? Dobra. Jeszcze tutaj mamy. Ale coś mi się wydaje, że raczej chyba nie zdobędziemy tego prawdziwego Jedi. Chociaż może. Nie, no nie, nie. Nie ma szans. Co to za przysmaki? Może nie zdobędziemy prawdziwego Jedi, ale zdobędziemy niebieski pasek chociaż. Jeszcze tylko trzeba zniszczyć takie coś, jedno. A nie, dobra, okej, jeszcze jedno. Myślałem, że jak już to zniszczymy, to będziemy mieli. Co, jeszcze jedno? No dobra, okej. Ale na pewno to już ostatnie. No fajnie. Jeszcze on nam to zniszczył. A jak oni nam to niszczą, to wtedy nie leci z tego kasa. Ej, no weź daj mi to zniszczyć, co? Obi-Wanie, weź tutaj się skup na tym, żeby to zniszczyć. Ty, co ty mi tu robisz? Zostaw mnie. Dobra, chyba musimy co innego zniszczyć. Ej, możemy na ciebie usiąść? A kurczę. Uciekł.
Dobra, zniszczyliśmy i mamy co? Mamy niebieski pasek, fajnie. Ale żeby zdobyć fioletowy, to raczej nam się tego nie uda. Dobra, atakujemy tego całego Nexu. I pokonaliśmy.
Mistrzu Windu, jak miło, że przybyłeś.
Koniec tej zabawy.
O, szkoda balonika.
Mężnie, acz nierozsądnie, przyjacielu. Mamy przytłaczającą przewagę.
A, jeszcze ten odcinek trwa.
Armia droidów Obi-Wan miał rację.
O, to jak ten odcinek jeszcze trwa,
Więc wkrótce wybuchnie wojna.
to sobie jeszcze poniszczymy trochę.
Rozejrzyj się, mistrzu. Już wybuchła.
No właśnie. Jango Fett. Po raz drugi. I po raz ostatni.
Łowca nagród!
Uważajcie, mistrzowie. Ten łowca nagród jest sprytny i przygotowany.
Ale ma przeciw sobie jednego z najsilniejszych Jedi.
Mówi o tobie czy o mnie?
Mówi o sobie. Na pewno. Dobra, czy to możemy jakoś niszczyć? Tak, możemy, dobra. A kto mi to zniszczył? Nieładnie. Wiecie co? Chyba jednak sobie zdobędziemy tego prawdziwego Jedi. Bo zobaczcie, jak lecimy z tymi tutaj pieniążkami. Zniszcz to mi. I jeszcze to. I to. I tamto. I tamto. I tamto. Ej. Kto tu tak chodzi bez głowy? C-3PO? To jest chyba jego ciało, jeśli się nie mylę. Ale gdzie on ma głowę, to ja tego nie wiem. I co, mamy już prawdziwego Jedi? Jeszcze nie. Już mamy prawdziwego Jedi, więc jest super. Dobra, gdzie jesteś tutaj, Jango? Pokaż się. Teraz możemy z tobą walczyć. Tam jesteś. A.
No teraz to ucieka nam. A przedtem jak z nim walczyliśmy po raz pierwszy, to nie uciekał. No ale teraz to musi uciekać, bo to jest tak jakby ostatnia bitwa, więc no. Oczywiście ostatnia bitwa z nim.
Nie wystarczą fajerwerki i plecak odrzutowy, żeby pokonać Jedi.
Tak?
Dokładnie.
Dogadaj mu.
Dziękuję, mistrzu Mundi. Jak zwykle pomocny.
Przepraszam.
Ty? Nie mamy tego na Liansel. Może Uridy by mnie bardziej urazili.
<laughs> No nie. Znowu coś we mnie tam rzucił. Dobra. I ostatni cios. Zobaczcie, jaki piękny.
Uwaga! O!
Jedi zebrali ogromną armię.
Mój mistrz nie pozwoli, żeby ta zdrada uszła Republice na sucho. Zabiorę schematy na Coruscant. Tam będą bezpieczniejsze.
Dooku, jeśli ucieknie, więcej układów na swą stronę przeciągnie.
Spójrz tam!
To Dooku! Padme! Nie opuszczę jej!
Nie pozwól, żeby emocje wzięły górę! Za tym śmigaczem!
Okej, a to jeszcze jest poziom, czy... A, koniec poziomu, dobra, okej. Myślałem, że jeszcze ten poziom będzie trwać. Panika na peteranki.
No, a tutaj mamy prawdziwego Jedi. Wyzwania poziomu. Nic! Nic się nie udało? Nawet jednego? No dobra, ale za to mamy jeden mini zestaw. Postacie i statki. Padme, raniona szponami, Jango Fett, Jango Fett w cywilu i tyle. Okej, słuchajcie, to by było już na tyle. No, więc wiecie, co robić, jeśli odcinek wam się spodobał, nie? No. Trzymajcie się, no i niech moc będzie z wami.